Cześć, cześć, witam na kanale. Robimy dzisiaj opróżnianie i zapełnianie portfela po em, pewnym czasie. Pierwsze zakupy robiłam osiemnastego lutego. Nie było zbyt dużo tych dni, kiedy robiłam zakupy, ponieważ, no cóż, tu się pochwalę pięknymi rysunkami mojej córki, która <laughs> się doczepiła do mojego zeszytu trochę przypadkiem. Źle go e, za nisko <laughs> położyłam na regale. I tu są ostatnie właściwie trzy dni moich zakupów. Resztę korzystałam z tego, co dalej miałam w szafkach. Mam dość spore zapasy. E, jak wam kiedyś mówiłam, często kupuję na promocjach, na głównie produkty sypkie, typu ryż, kasza, mięsa i różne tam półprodukty, które potem mogę właśnie wykorzystać na bieżąco w jakichś obiadach. Zawsze lubię mieć w domu zapas oleju, mąki, cukru, wszystkich właśnie tych produktów też suchych. I tak dzięki temu między innymi w tym tygodniu z większych zakupów na przykład był dżem, który służył do wszystkiego. Od racuchów po naleśniki, potem były jeszcze kanapki. Już za dużo było tego dżemu truskawkowego w ostatnim czasie, ale co zrobić, jeśli dzieci chcą, no to matka robi. Także <laughs> wykorzystałam też dość e, dużą część mojego pokaźnego zapasu makaronów w różnych kształtach i rozmiarach z naszych cudownych dyskontów. Co znowu się przyczyniło, że słuchajcie, zaczęło mi zostawać, jeśli chodzi o wszystkie kategorie. W kategorii spożywczej, e, jedzeniowej było dwieście pięćdziesiąt złotych, zostało trzydzieści dwa złote i cztery grosze. Dość sporo mi zostało, ale w tym też jest haczyk, <laughs> między innymi taki, że przez kilka dni z tych dwóch ostatnich tygodni moje dziewczyny znowu były weekendowo u dziadków, więc odeszło mi kilka dni porządnych zakupów. A reszta rodziny jadła co, co było i nie narzekała. Więc powyciągamy to, co pozostawało. Najwięcej jest oczywiście drobiazgów, które, słuchajcie, pójdą do kopert. Pozostałościami zapełnimy sobie kopertę, akurat dwie tym razem, bo ja już sobie tutaj zliczyłam, zsumowałam, ile zostało mi z wszystkich kopert, więc ja już wiem, ile zostało i powiem Wam na sam koniec. Tutaj mamy siedemdziesiąt trzy i dziesięć groszy.
To jest koperta właśnie jedzeniowa mojego dziecka. Tutaj było dwieście złotych. A czekajcie, bo ja sobie, kurczę, tutaj nie radzę z tymi drobniakami. Wyjątkowo bardzo dużo właśnie drobnych mi pozostawało, które będę musiała gdzieś e, pozamieniać na <laughs> grubszy nominał. Słuchajcie, na razie wykładam je tutaj na jedną z tych kopert. Te odłożę sobie tutaj dalej. E, jeśli chodzi o tą kopertę, gdzie było dwadzieścia złotych na potrzeby słodyczowe moich pociech, to aż zostało, słuchajcie, dziewięć złotych i trzy grosze. Tak jak mówię, babcia jest stałym dostarczycielem słodkości. Jednocześnie, kiedy są u dziadków, ja nie ponoszę kosztów. Personalna koperta zostało szesnaście czterdzieści dziewięć. Tutaj tylko wydałam na zakupy w Rossmannie. Oraz chyba dwa razy kupiłam energetyk. Musiałam zobaczyć, jak to tam w zapiskach było po rozliczeniu paragonów. Więc już mamy tutaj ponad stówkę w papierowych nominałach. W kategorii dom zostało mi czterdzieści dziewięć groszy. Tak, <laughs> ostatnie dwa tygodnie znowu jechałam ze zwykłymi kartkami. Um, trackerów nie mam. Nie miałam czasu. No dobrze, może nawet nie miałam jakoś tak pomysłu, żeby za to się zabrać, je wydrukować, zalaminować. Um, <laughs> kiedyś na pewno to mam nadzieję zrobić. I w oszczędnościach zostało mi, słuchajcie, dwanaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia pięć, ale że wtedy nie miałam drobnych, to włożyłam sobie dwadzieścia złotych. To było właśnie z tej kategorii spożywczej, które jakby sama sobie wyrywam, żeby zrobić dodatkowy oszczędnościowy challenge. I ogólnie zostało mi z tych kategorii sto pięćdziesiąt jeden złotych i szesnaście groszy. Także zanim zapełnimy sobie portfel na nowy okres dwutygodniowy, zapełnimy sobie dwie koperty. Akurat pojedziemy po trochę większych nominałach, bo zapełnimy sobie, słuchajcie, dziewięćdziesiąt dziewięć i pięćdziesiąt jeden, które równo dadzą nam sto pięćdziesiąt złotych, a złotówka i szesnaście groszy poleci do świnki skarbonki, do której wpadają wszystkie już w tej chwili nominały od grosza do pięciu złotych. Już się tam nie rozdrabniam. Leci tu. Przy pełności, przy, <laughs> przy pełności, przy całkowitym zapełnieniu po prostu um, znowu podjadę i e, powymieniam sobie na e, monetki, na nominały po prostu papierkowe.
Nie ma z tym żadnego problemu. Więc teraz tylko znajdziemy odpowiednie kopertki. Mamy pięćdziesiąt jeden i dziewięćdziesiąt dziewięć będzie łatwiej znaleźć, bo jest to droga od końca. I teraz jak to zrobimy? Weźmiemy sobie pięćdziesiąt, siedemdziesiąt, dziewięćdziesiąt. Złożę to na trzy, bo to jest tak najwygodniej, żeby to fajnie się zmieściło. I z drobniaków postaram się właśnie uzbierać te dziewięć. Mamy pięć, mamy siedem, osiem i dziewięć. I ta koperta już jest do włożenia z powrotem. No i zostaje nasza pięćdziesiątka jedynka. I tu mamy trzydzieści papierowe, czterdzieści, bo już są też dwie piątki. I wiecie co? Może nie. Może zrobimy inaczej. No jeszcze mi się koperta rozkleiła. Tak to jest, jak to długo nieużywane. Zrobimy inaczej. Zostawimy sobie te trzydzieści i te dziesięć. Włożymy sobie najpierw ten złoty szesnaście, tą końcóweczkę. No właśnie są te drobiazgi. dwa, cztery, sześć i szesnaście. Jest złoty szesnaście. Wrzucimy to sobie do naszej świnki, której zdechła już bateria. <laughs> Ale dalej świnka się do, mocno trzyma. Przeszła mały zabieg liftingujący. Najmłodsza córa dorwała już jej oczka. Zaznaczam, że do świnki były załączone oczka w postaci karteczki, gdzie było chyba z osiem par oczek. Wykorzystałam już wszystkie, córka wszystkie odkleiła, żadne się nie ustały. Może ewentualnie markerem <laughs> sobie dorysujemy. Nie wpływa to na jej użytkowanie, dalej jest głodna i szuka <laughs> nominałów dla siebie. I zrobimy tak, że po prostu te drobne gdzieś zamienię sobie po prostu z kopert. Będzie mi łatwiej, a tu sobie po prostu włożę pięćdziesiąt. Oczywiście, jeśli koperta nie będzie mi uciekać, słuchajcie. Włożę pięćdziesiąt i złotóweczkę.
A te drobniejsze pięćdziesiąt po prostu pozamieniam i też będzie ok. Poza kamerą podkleję tą kopertę. Nie ma z tym większego problemu. czterdzieści siedem i pięćdziesiąt jeden. Tu już koperty są coraz bardziej poupychane. Coraz więcej jest pozycji pozapełnianych. A tak się prezentuje karteczka już po uzupełnieniu. Nadal dużo miejsc jest pustych. Ale tak jak teraz sobie pomyślałam, że właśnie wszystkie końcówki, co będzie zostawać z co dwutygodniowych cash stuffingów portfela, będziemy właśnie wkładać tutaj, żeby przyspieszyć ten challenge. Jednocześnie będzie też zapełniany przy wyzwaniach finansowych. I teraz przejdziemy sobie do portfela na spokojnie. Dobra, zapełnimy sobie jeszcze te kategorie, które zostały. Jedzenie dostanie dwieście pięćdziesiąt złotych, ponieważ szczerze nie wiem, czy uda się dorwać jakieś fajne promocje. Ostatnio jest tego naprawdę bardzo, bardzo mało, a jak jest, to naprawdę na takie <laughs> mało przydatne rzeczy, jakieś konserwy, worki na śmieci, przetwory rybne, mrożone owoce. To kompletnie nic, co by mi pasowało, co bym ogólnie potrzebowała, bo bardziej skupiam się jednak na promocjach związanych z rzeczami, które posłużą mi dłużej i są mi potrzebne, jak choćby kawa, kawa, <laughs> moje paliwo. Olek dostanie dwieście, to taka standardowa kwota, czasem e, może się zdarzyć, że będzie wpadać dwieście pięćdziesiąt, w zależności ile królika będę potrzebować. Do tego olej kujawski i warzywa to takie standardowe składniki jego diety. Co jakiś czas wpadają jeszcze ym, leki, suplementy diety, bo niestety wszystko trzeba z zewnątrz dostarczać. Ta dieta jest skuteczna w leczeniu e, padaczki, ale niestety jest uboga w wszystkie składniki mineralne, odżywcze, więc e, idzie z zewnątrz. Tutaj kategoria personal nie dostanie nic. Trochę cięcie kosztów. Dzieci dostaną dość też niewielką kwotę, bo dwadzieścia. Więc będziemy polować na te promocje. Będę przeglądać dalej gazetki. Faktycznie os- ostatni miesiąc mam troszeczkę zamieszanie z <laughs> organizacją wszystkiego. I jestem e, trochę na bakier z tymi gazetkami, z tymi oszczędnościami. Naprawdę wyszło mi bardzo mało, tylko te dwie dyszki. No i dom dostanie pięćdziesiąt. Tutaj do kupienia są głównie kapsułki do pralki i pewnie zapasowe mydło w płynie.
Ale zobaczę jeszcze, co, co trafię. Jeśli będę potrzebować, najwyżej e, przerzucę pieniądze sobie z innej z tej kategorii. Główny cel nie przekraczać tego, co włożyłam, a jeśli się uda, to wyciągać, co zostanie, żeby załadować tutaj, żeby w tym roku już faktycznie te sto kopert e, skończyć. Większość youtuberów faktycznie w rok daje radę bez problemu sobie odłożyć taką kwotę. Ja robię to już prawie z przerwami <laughs> od pół roku i nawet połowy nie osiągnęłam, także może mam za małe dochody, może mam za duże wydatki, a może nadal jeszcze nie zarządzam moimi finansami tak dobrze, jak mogłabym i można jeszcze lepiej. Dajcie mi znać, co o tym sądzicie, jak Wam idzie i czy udaje się Wam trzymać Waszego budżetu, a może wyznajecie jakąś zasadę, na przykład dziesięć procent na plus, na minus. To też udany budżet. Mi na razie jeszcze starcza, choć jak widzieliście w kategorii jedzeniowej i tak już jest o pięćdziesiąt złotych więcej, czyli o całą stówkę więcej na miesiąc. No cóż, kończymy na razie tą część. Zapraszam Was jeszcze, Was jeszcze do, przepraszam, do cash stuffingu, ale to już na następnym filmiku. Pa!